Radni S L D proponują, żeby rozpatrywać tę sprawę oddzielnie, jeśli chodzi o poprawkę budżetową, osobno aquapark, osobno inne tam poprawki. Takie były propozycje. Natomiast ja nie widzę powodu żadnego, żebyśmy mieli to rozpatrywać jako temat osobny, bo albo ktoś jest za, albo ktoś jest przeciw i tyle. No, tutaj nie ma żadnego wyboru. Jest czarne i białe. Nie ma tu koloru pośredniego. Jest decyzja na tak albo na nie. Więc co będziemy udawać? Że będziemy to dzielić i nie wiem, za tydzień czy za dwa tygodnie jakaś kolejna sesja i będziemy się zastanawiali, a może tak, a może nie. Tu już nie ma na to czasu po prostu.
Po drugie, pan prezydent proponuje poprawkę budżetową i poprawka w całości ma obejmować kilka spraw. I aquapark, i dofinansowanie do fontanny Potop, i spłatę zadłużenia miasta. Wreszcie pan prezydent przyznał, że jednak takie istnieje wobec Ryanairu. Umieszczanie trzech tak różnych spraw w jednym głosowaniu jest głupie, bo nie można stawiać radnych przed taką alternatywą. Albo wszystko, albo nic. Dlatego uważam, że taka uchwała powinna być rozbita na, na wszystkie kwestie, każdą z osobna i każdą z osobna przegłosować, gdyż są to sprawy bardzo różne.
Inne punkty poprawki do budżetu nie wzbudzają tylu kontrowersji co sposób finansowania aquaparku i pan prezydent nie może uzależniać ich przyjęcia od poparcia kontrowersyjnego sposobu finansowania aquaparku. Stąd pomysł radnych S L D, taka propozycja, aby różne rzeczy były głosowane oddzielnie. Aquapark i oddzielnie inne poprawki do budżetu. Niestety pan prezydent e, tych uwag, tych propozycji radnych S L D nie przyjął do wiadomości, nie zgłosił, także ubolewamy.